Cześć, witajcie, z tej strony Adek, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jesteśmy na myjni tuż obok firmy handlowej Agropol Zakrzewo, a za mną ciągnik John Deere 6R 155, który właśnie przybył do firmy handlowej Agropol Zakrzewo i ten ciągnik jest na sprzedaż. Zaraz go umyję, no i może krótkie takie omówienie dla Was na kanał o całej myjni. No i moi drodzy, powracam z kabiny John Deere 6155R z 2017 roku, który zjechał w sobotę do firmy handlowej Agropol Zakrzewo. No i jeszcze raz Was też chcę przywitać na kanale Mów mi Adek i na kanale firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Ten materiał będzie na dwóch kanałach, także jeszcze dzisiaj postaram się go wrzucić. Jesteśmy w kabinie tego ciągnika, odpalamy sprzęt i jedziemy nagrywać. Sprzęt umyty, sprzęt zatankowany. Już go klient obejrzał i już go klient kupił. Także teraz tylko prezentacja, pokażę Wam, co takiego klient firmy handlowej Agropol Zakrzewo nabył. A naprawdę warto ten ciągnik zobaczyć, bo jest bardzo bogata wersja. Jedziemy z kolejnym materiałem. Dobra, odpalamy Jonasa i jedziemy. No dobra, trzeba tak wycofać, żeby tu nic nie uszkodzić. Ja to sobie zawsze wolę wolniej wycofać, bo to różnie tutaj bywa. Chodzą klienci, przyjeżdżają różne samochody, dostawy. To lepiej sobie właśnie wszystko tutaj zrobić powoli. Skrzynię mamy bezstopniową, także bardzo wygodnie się tym ciągnikiem jeździ. No i teraz go trzeba jakoś do prezentacji ustawić tutaj. Myślę, że na środku placu będzie idealnie.
Których na które nie stać Polaka.
Pani Aneto, kropka, bo powiem.
No więc tak, moi drodzy, kolejnym sprzętem, który trafił do firmy handlowej Agropol Zakrzewo, jest John Deere 6155R z 2017 roku. Ciągnik opiszę tak jak widać, czyli z przodu mamy opony 540 65 na 30 cali marki Trelleborg. To nie są opony od nowości. Z tego co tutaj patrzyłem, to jest rocznik 2021. Z tyłu mamy opony z 2017 roku. Zauważalna różnica w bieżniku. Felgi Spawane pełne, rozmiar z tyłu 650, 65, 42 cale. Ciągnik już wyposażony w układ selektywnej redukcji katalitycznej, czyli SCR. Mamy tutaj AdBlue. Przednia oś amortyzowana, przedni tuz, oryginalny John Deere, przedni WOM, też oryginalny, operowanie zewnętrzne przednim tuzem, sekcja hydrauliki, wolny spływ, gniazdo elektryczne, oświetlenie na całym ciągniku full LED. Mamy u góry na kabinie wszystkie 6 lamp i tutaj w masce też lampy LEDowe. Zbiornik jak na tą serię przystało 270 litrów. AdBlue, tak jak wspominałem. Ciągnika konstrukcji ramowej. Tutaj mamy tą ramę średnią, czyli niecałe 2,80 m rozstawu. Co się rzuca też pierwsze w oczy w tym ciągniku, to teleskopowe, elektroniczne lusterka. Wszystko sterowane elektrycznie, ale to też pokażę w kabinie. Kabina pięciosłupkowa, co moim zdaniem jest ogromnym plusem. Całkowicie fajnie się do niej wsiada moim zdaniem, jak do tej sześciosłupkowej, ale to jest tylko moja opinia. Ktoś może mieć z Was inną, więc to taki tylko szczegół. Tylny podnośnik, no wiadomo, jak to maszyna używana, no to tutaj coś niecoś zużyte, pordzewiałe, ale wygląda to całkiem przyzwoicie. Amortyzacja kabiny hydrauliczna, łącznik centralny hydrauliczny, oświetlenie na kabinie z tyłu również LED, no bo mamy pełen pakiet. Regulacja łącznika centralnego tutaj z błotnika, bardzo przydatna sprawa. Regulacja podnośnika, wałek odbioru mocy. Wszystko w tym ciągniku tutaj mamy, także wszystko na plus. Jakiś zaczep dolny można dołożyć, jeżeli klient się zdecyduje, no to będziemy szukać. Zestaw dwuobwodowy, zestaw jednoobwodowy hamulców do przyczep. Złącza hydrauliczne. Mamy tutaj bardzo dużo sekcji hydraulicznych. Mamy z tyłu 8 wyjść. No i to tak z grubsza to, co widać, no to powiedziałem z zewnątrz. Wejdziemy do wewnątrz ciągnika. No i tak, drzwi bardzo fajnie się otwierają. Nie zdążyłem jeszcze go w środku wyczyścić, ale no będzie już tak typowo pod sprzedaż, no to tam wyczyszczę. Tyle co na razie wjechałem na myjni, tak jak wam pokazywałem wstęp.
Ciągnik nie jest bardzo zniszczony, jak na te 7 niecałe lat, co pracował. Motogodzin niecałe 8000, właściwie 7700. Mamy tutaj gdzieś zegary za kierownicą, wiadomo, to nie jest ta najnowsza wersja, gdzie mamy na prawym przednim słupku wyświetlacz, ale przyzwoicie to wygląda. Rewers z funkcją parkingową i neutralną, kierunkowskazy, wycieraczki, regulacja kierownicy w dwóch płaszczyznach, stacyjka, nawiewy, panoramiczna przednia szyba, lusterko wsteczne, siemanko, to ja. 10-calowy wyświetlacz Command Center, no i bajer, w którym się zakochałem, który zawsze chciałem i mam w końcu okazję się przejechać takim ciągnikiem i mógłbym z niego w ogóle nie wychodzić. Czyli skrzynia bezstopniowa, dwuzakresowa. Pierwszy zakres ślimak i drugi zakres zając. Gaz ręczny, autotreka też tutaj mamy właśnie. Zapomniałem Wam na zewnątrz pokazać, że jest antena do tego ciągnika. Pewnie widzieliście, ale nie powiedziałem o tym na zewnątrz. Przedni WOM, tylny WOM, czwarta sekcja hydrauliki, tu mamy 3, tu mamy joystick do sterowania przednim tuzem, wyjściami z przodu, można sobie go przełączyć na wyjścia hydrauliczne z tyłu, podnoszenie, opuszczanie, iTech, też tutaj mamy programowalne uwrocia, radio, klima, ogrzewanie, regulacja tylnego podnośnika, no to wiadomo, to mamy tempomat, wszystkie gniazda elektryczne, nawet tutaj mamy te zwykłe takie 230, no jest tego sporo, też bym się musiał nauczyć, też wszystkiego nie wiem, nie chcę tutaj się wymądrzać, ale ogólnie dużo mamy gniazd trzypinowych tutaj. No i co tutaj jeszcze tak pokazać Wam? No właśnie, regulacja lusterek, lewe, prawe, zestaw głośno mówiący, podgrzewanie, radyjko. No tu jeszcze ominąłem, no to automatyka i załączanie przedniego tuzu, dyferencjał. No, ciągnik można jak najbardziej bez sprzęgła obsługiwać, tylko używamy pedału hamulca i pedału gazu ręcznego i regulujemy sobie prędkość tutaj na tej małej dźwigience. No traktor jest bardzo, bardzo bogato wyposażony. Siodełko pasażera, no wiadomo, musi być. Kabina jest duża, przestronna. Podoba mi się, podkreślę, ta pięciosłupkowa kabina. Zdecydowanie moim zdaniem to jest lepsze rozwiązanie niż czterosłupkowa. Skrzynia szybka 50. Zwalnianie zaczepu automatycznego. Tu mamy też jakąś roletkę. Fajną roletkę nawet zresztą powiem. Tutaj też roletka jest.
No, a to mój uchwyt od telefonu. To wam coś tam nagrywałem przed chwilą. Tutaj raczej ten schowek jest schłodzony. Nawet jest tak jakoś tu izolowany. Także widzę, że tutaj pewnie się przełącza te chłodzenie. Kolejne gniazdo 3-pinowe to mamy jedno tutaj. Jedno widzę jest tutaj, trzecie tutaj. Jest dużo tych gniazdek. Tutaj to będą bezpieczniki. Tu podłączenie kolejnego monitora, jeżeli się zdecydujemy do nawigacji. Tutaj też sobie coś możemy podłączyć. No, jest tutaj cały ten stelaż, uchwyt do komputerów. Przyznam, powiem Wam szczerze, że na taki przebieg ciągnik wygląda przyzwoicie i chodzi przyzwoicie. Naprawdę nie miałem okazji wcześniej jeździć takim traktorem. Może nie jestem zbyt obiektywny, ale na pierwszy rzut oka takiego kupującego, no to powiem Wam, że godny uwagi. Naprawdę warto zwrócić na taki sprzęt uwagę. No, silnik mamy 6-cylindrowy, już ta średnia rama, tak jak wspominałem. I to jest taki ciągnik kompaktowy, szóstka kompaktowa i mam wrażenie, bo ja jeszcze będę porównywać ciągnik może nietrafnie do McCormicka u mnie w gospodarstwie, to on mi się wydaje zwrotniejszy od czwórki. Zresztą McCormick w teście Profi, tam akurat testowali ich 6420, wtedy no to wypadł z tych czterocylindrówek najsłabiej w teście, jeśli chodzi o zwrotność. Najlepiej wypadła Valtra G, z tego co pamiętam. Także tutaj szóstka i ciągnik zdecydowanie dłuższy, cięższy i naprawdę jest zwrotny. No wiadomo, mówią, że John Deere tam spalanie i tak dalej, ale już pal 6 z tym spalaniem. Pal 6 z tym spalaniem, no komfort jazdy, no czuć, naprawdę warto. No. Jeżeli szukacie takich ciągników, śmiało zgłaszajcie się do firmy handlowej Agropol Zakrzewo, zwłaszcza do Krzysztofa, bo to Krzysztof te ciągniki szuka. Ten zjechał, praktycznie od razu się sprzedał. Tu można powiedzieć, o ten ciągnik to by się ludzie pozabijali. W porównaniu do tego, co mieliśmy poprzedniego, tego 675R, no to tamten jednak troszeczkę postał, a ten praktycznie od ręki. Nawet jakby tutaj się nie zjawił ten klient, to myślę, że zaraz byłby następny. No bo jest ogromne zainteresowanie, widzę tą średnią ramą. Wstawiłem na media społecznościowe ciągnik. Zaczęły się różne wiadomości do mnie, ludzie odzywać. Także zainteresowanie wzbudza. Widzę, że poszukiwane, upragnione te ciągniki są przez rolników. Zresztą patrzeć na sprzedaż nowych traktorów, no to króluje 6155M. No ale no tutaj wiadomo, może to nie jest ciągnik nowy, ale to jest no półka wyżej. Także zdecydowanie Moim zdaniem lepiej kupić R-kę niż M-kę. Wiadomo, że M-ka będzie dwa razy droższa i nowa. No plus minus dwa razy droższa, żeby nie przesadził, no nie, no niech będzie nawet półtora raza droższa. Ale jeżeli się dobry naprawdę egzemplarz trafi, a ten widzę, że jest, nie chcę przechwalić, bo życzę jak najlepiej, żeby jak najdłużej chodził bezawaryjnie, no to ten naprawdę klient będzie zadowolony. Że tak tutaj wspominając jeszcze tutaj tak nawiasem w tej prezentacji o tym ciągniku. No wiadomo, głośniczki też tu u góry mamy. No i najwięcej czasu no to trzeba spędzić tutaj na tym panelu, no nie? Najwięcej czasochłonny do poznawania. Język zmieniliśmy. To też nie jest sztuka zmienić ten język. Tu wszystkie te rzeczy możemy sobie regulować, zmieniać. No wiadomo, tu trzeba troszeczkę jednak posiedzieć i pomyśleć, żeby się nauczyć. No ale jak się już raz nauczymy obsługiwać ten traktor, no to w przyszłości to tylko sama przyjemność będzie. No wszystko tutaj widoczne. Menadżer sprzętu. No wiadomo, trzeba jednak posiedzieć, żeby się tego nauczyć. To nie jest nic strasznego. Jeżeli tutaj ktoś ze starszych widzów mnie ogląda i nie ma takiego ciągnika, zastanawia się nad zakupem właśnie nowego sprzętu. O kurczę, chyba ma grzany fotel, bo coraz cieplej mi się tu robi. Nie patrzyłem, czy tu jest, czy nie jest, ale no bo się tak nagrzało w tej kabinie. Także no słuchajcie. Takich perełek tylko szukać. Szukać i czekać, jak się pojawią w Agropolu. No miały się jeszcze dwa pojawić, nie wiem, czy się pojawią na Direct Drive'ie, czyli na tej skrzyni mechanicznej zautomatyzowanej. Mamy te zakresy ABC i BC tam spięte razem. Ale jak mam już porównanie z tym 675R, którym jeździłem, no to ten zdecydowanie fajniejszy egzemplarz. Jeżeli mam powiedzieć od serca, szczerą tą, to zdecydowanie ta skrzynia jest o wiele ciekawsza, przyjemniejsza w jeździe. No ale tamta też ma swoje zalety. Po to John Deere robi tyle w ofercie przekładni, żeby ktoś sobie dobrał coś dla siebie. Wiadomo, możemy mieć tutaj bez podłokietnika, możemy mieć to wszystko przeniesione tutaj na panel, możemy mieć mały tutaj Ekran do wyświetlania tych wszystkich rzeczy, ten Command Center. No albo możemy mieć jeszcze wersję skrzyni tej mechanicznej, czterozakresowej 6 biegów, sześciozakresowej 4 biegi i tej AutoQuad. Także no w przypadku tego to już by była 20 na 20. No tak samo jak Direct Drive. Także no. Też się mówię, na wszystkim nie znam, też to będę podkreślał. No, pokazuję Wam ciągnik tak jak wygląda. No egzemplarz całkiem przyzwoity. Bym określił go naprawdę na bardzo dobry stan techniczny. Wiadomo, oponki trochę zużyte, no ale to jednak pracowało trochę. Także no co, moi drodzy. Tyle ode mnie. Fajnie, że zajrzeliście do mnie na kanał, no i też na firmy handlowej Agropol Zakrzewo, bo ten materiał też pojawi się na profilu Agropol Zakrzewo na YouTubie. Także to chyba tyle ode mnie. Mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani po tym odcinku, a jeżeli nie jesteście, no to 533 519 152 dzwonicie do Krzysztofa i wszystkich szczegółów na temat naszej oferty ciągników używanych Wam przedstawi. Tam widziałem w komentarzach, to, że nie odpisuję, to nie znaczy, że nie widzę. Są zapytania o mniejsze modele, tam o jakiś stukonny z turem, czy coś takiego było. Zadzwoń, są numery podane, ustal coś z Krzysztofem, znajdziemy może dla Ciebie odpowiedni model, także wszyscy chętni, piszcie tu w komentarzach, że jesteście zainteresowani, ewentualnie po prostu nie piszcie, tylko od razu dzwońcie do Krzysztofa, najlepiej do Krzysztofa. Tak jak wspominałem w ostatnim odcinku z odbioru 6155R. On jest fachowcem, pracował wcześniej u dealera John Deere'a, także nikt lepiej od Krzysztofa nie będzie się znać na John Deere'ach. Także łapka w górę, jakiś komentarz, udostępniajcie, przede wszystkim udostępniajcie, żeby te materiały się niosły. Ja będę dla Was wtedy jeszcze chętniej te materiały nagrywał, a John Deere to jednak John Deere, bardzo chętnie coś dla Was pokażę i coś tam poopowiadam, także czekam na informacje od Was. Tyle ode mnie, dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć.